Hejka, witajcie na moim kanale. Wiecie co? Ja dla was zrobiłam filmik, ale oczywiście mi się skasował, na którym otwierałam prezenty. Więc pokażę wam po prostu te prezenty. Zrobiłam z niego look. Um, a więc tak, zaczęło mi się od tego, od, od Wajany. Wajana dała mi takie skarpetki um, czerwone i jedna jest inna, taka w paski. Kolejne to są takie okulary. Dostałam od Anny y, dwa tysiące dziesięć. Dostałam od niej okulary, um, takie czarne, takie, takie wielgaśne. Takie włoski, takie z kitką, e, takie brązowe. Dostałam chyba też takie blond. Um, a więc tak, kolejne są takie, takie, takie na wysokiej koturnie, jakieś szpile, takie, mm, nie wiem, jakby nie było na tej koturnie, to by wyglądały jak takie sandałki. Okej. Kolejne to jest, to jest, jest taka bluzka, która się nazywa Milky i ona jest taka jakby taka kremowa, to jest taki top. Kol- I oczywiście mam go na sobie. Kolejne są takie włoski, takie blond, a końcówki mają y, um, takie czerwone, takie, takie właśnie czerwone. Kolejna to dała mi Annę znowu. Um, Annę dwa tysiące dziesięć znowu. To jest taki, hmm, to jest taki jakiś naszyjnik? Nie wiem, zobaczymy. Um, dalej to jest taki, to jest Wajana y, pięćset sześćdziesiąt sześć. Um, I ona mi dała takie włosy na bok. Mam takie, y, takie same, ale inny, um, inny kolor. I na końcu to jest tak, i tam jest taka czapka czarna. Kolejne y, znowu od Wajany, tak się nazywa. Um, taki manik. To są takie krótkie spodenki jeansowe. Ja mam kompletnie dzisiaj takie same, serio. Kompletnie takie same mam dzisiaj. Um, identyczne na sobie. Um, teraz jest tutaj taka sukienka, która ma um, po bokach takie rozcięcie, takie odcięcie. To jest taka sukienka. Jest ok. Kolejne są takie pale, balerinki mm, z skarpetkami nietoperzami i, i są y, różowo, różowe skarpetki, a białe sandałki. Kolejne to bardzo mi się podobają skarpetki. One są takie różowe całe i tam na góry, na górze są takie um, paski. I to się nazywa Rainbow on the Top. Kolejne znowu od Natka Makaronu. Hmm, chwilkę, zobaczymy. Natka makaronu jajecznego. Dzisiaj sobie pooglądamy um, um, te oczywiście ich wszystkich, którzy mi dali um, profile. Więc tak. Kolejne to znaczy, o, mówiłam właśnie wam o, y, na tym, że to jest, y, że mam takie właśnie blond też dostałam. Y, taka kitka, bardzo mi się one podobają. Kolejne to jest um, taki, taki top y, z pas, w paski czarno-białe czy biało-czarne? Jak zebra normalnie. Nie, nie wiem. Okej. Dalej to są takie szelki, które można założyć i przyczepić sobie takie do spodni, takie, um, takie białe. Kolejne to są piegi, które mi się bardzo, ale to bardzo podobają.
Kolejne jest, są od Jul, jest od Juleczka Koteczka dwieście czterdzieści dwa. To jest jakaś w ogóle spódniczka do góry nogami. Dziwna jest. Tak średnio mi się podoba, ale nie. Bardzo Ci dziękuję również. Kolejna jest od X Kinga X dziewięćset. To są takie kolczyki, takie większe. Są bardzo ładne. Dziękuję. Okej, zajrzymy sobie do Kinga. Znaczy do Natalki. Mm. X Kinga X dziewięćset ma dwudziesty drugi level. I ja oczywiście jestem w najlepszych przyjaciół-, przyjaciółkach. Um, tutaj tak, zapraszam do niej na jakieś arty. On oddaje za free, y, prezenty, więc zapraszam bardzo. Um, bardzo ładne, bardzo ładne robi... O, nawet mi chyba zrobiła. E, bardzo ładne robi looki i bardzo do niej zapraszam. Jest, e, bardzo fajną i miłą osóbką, zapraszam. Zejdziemy sobie do kolejnej osóbki. Kolejną osóbką jest Juleczka Koteczka dwieście czterdzieści dwa. Ona ma siedemnasty level i um, w statusie ma napisane, że nie wiem, co ja robię w tej grze. A więc tak, y, tutaj ma przyjaciół swoich. Mm, tutaj ma swoje artbooki, zapraszam do niej, wymienia się, oddaje jakieś um, ubranka. Można ró-, również wszystkim kupić coś z listy. Mam też bardzo ładne rzeczy. Natka makaronu jajecznego. E, dzień doberek. Tutaj ma swoich przyjaciół, ma dziesiąty level. Sprawdźmy jej aktywność. Um, wszystkie są już nieaktualne, ale na pewno będzie więcej. Um, bardzo jest pozytywną osobką. A więc tak, kolejne to jest, jest Majana. E, tutaj może, może oceniać looki kogoś, więc jeżeli chcecie, to proszę, tutaj ma swoich przyjaciół najlepszych i bardzo zapraszam do niej, ona jest też y, bardzo... O, widzicie? Um, nic dodać, nic ująć, no. Y, tutaj looki ocenia kogoś bardzo ładnie, tworzy artbooki, patrzcie, jakie są piękne, no. Aż się chce y, wchodzić i walczyć, co nie? <laughs> O, tutaj ktoś ma dodatki, dodatki i jeszcze raz dodatki. Um, tak, aż sobie pooglądam w sumie. <laughs> To może później, bo was zanudzę tutaj. Dobrze, a więc tak. Zobaczymy, czy jeszcze ktoś mi dał. Hmm. A, jeszcze oczywiście Anę, zapomniałam o niej. Hmm. Ona jest y, super po prostu osobką. Um, chciała mi... Chciała, żebym zrobiła jej włama i w ogóle, ale no taka i taka się przydarzyła y, sytuacja i w ogóle, ale jest po prostu super.